Witam, akwarysta niedzielny z pracy. No, była tu <clears throat> lekka katastrofa. Jak widać, połowa obsady, no niestety, odeszła do krainy wiecznej szczęśliwości. Włącznie z jednym z kiryśników, dwoma kiryskami, tymi albinosami, które tutaj przyniosłem z domu. Gubiki wyginęły całkowicie. Ten mieczyk jeden czy tam dwa, które tutaj pływały, też nie ma. A dlaczego? A dlatego, że ten filtr Tetra EX700 po prostu stanął. W tym czasie, kiedy ja byłem na kwarantannie, byłem w Polsce wcześniej tydzień wcześniej jeszcze akwarium nie było ruszane, więc przestało około 4, no nawet 5 tygodni bez opieki. Nie wiem jak i kiedy stanął ten filtr. Po prostu zaciągnął piasek. No nie wiem z jakiego powodu zaciągnął ten piasek i wirnik po prostu się przytarł troszeczkę na tym trzpieniu. Jak otworzyłem ten filtr, to chyba dobrze wiecie, jaki zapach z niego poszedł. Rośliny tak samo, połowa wygniła, popadło to wszystko, sinice się pokazały, limnobium całkowicie padło u góry. No, tak to jest, jak się ktoś powiedział, nigdy nie czyści się filtra. No. Wszystko się może zdarzyć. Oczywiście filtr kubełkowy można otwierać raz na rok, a może nawet raz i na 2, 3 lata, ale też trzeba patrzeć, co się tam w nim dzieje. Także raz na jakiś czas warto go otworzyć i przeczyścić. Zamieniłem tego Aquaela tutaj, co był w lewym górnym rogu, na filtr Eheima. Poczekajcie, bo kręcę z ręki, taki wewnętrzny, trochę większy, więc jeżeli stanie ten, znowu ta tetra by stanęła, to może sobie ten wewnętrzny poradzi tutaj w tych 200 litrach. A akwarium wygląda jak wygląda, no nic specjalnego, no można powiedzieć taki lekki kibel, ale no trudno, to jest akwarium w pracy, no ja też nie jestem tutaj sam, ludzie też powinni coś tutaj, którzy ze mną pracują, powinni coś tutaj się dołożyć do tego akwarium, przynajmniej z pracą, tak? Jeżeli nie wiedzą, co trzeba zrobić, to można zawsze zadzwonić, zapytać, tak?
Powiedzieć, że filtr stanął, nie, coś nie pompuje, nie ten i wtedy bym coś tam poradził na to. A jak się nikt nie interesuje oprócz mnie, no to są takie skutki. Dobra, dalsza część z domu już będzie. W domu też się coś tam wydarzyło, więc przerwa i przechodzimy do akwarii w domu. Dobra, pauza.
Dobra, jesteśmy w domu. Jak widać, parka tutaj, może tak, o, parka tutaj, która miała ikrę, pływa już sobie luźno. No niestety, ikra nie przetrwała, to znaczy ona już się, no powiedzmy, że prawie wylęgła, już zaczęły te jajeczka, znaczy ta ikra mieć ogonki, czyli para przeniosła do dołeczka wykopanego wcześniej tą ikrę. No i czekałem na ten moment, kiedy już zacznie ten narybek pływać swobodnie, żeby to przenieść do tej dwudziestki, którą mam przygotowaną już dla tego narybku. Ale niestety na następny dzień patrzę, a ta parka już sobie pływa luźno, czyli albo same zeżarły, albo po prostu no, nie zdołały upilnować. No więc no trudno, ale <laughs> co się okazało? Zerknijcie sobie na ten krótki filmik. No, okazało się, że mam dwie pary. Druga para złożyła na tym wielkim, wielkim korzeniu, tam u góry, tam ich nie widać za tymi krzakami, tam złożyła też ikrę. No i zobaczymy, może z tamtej pary coś wyjdzie. No nieźle, na razie jestem zadowolony. Co Wam chciałem pokazać tutaj w tej mojej 350? Chciałem Wam pokazać krasnorosty. Zaraz spauzuję i muszę zrobić zbliżonko. No, są. Ci, którzy mnie obserwują, oglądają dosyć dłużej, wiedzą, że jakiś czas temu przestałem robić podmianki wody takie, jak robiłem kiedyś, czyli takie duże. Czyli nie robię tych 30%, czy iluś tam, czy nawet więcej, 40% podmiany wody. Ograniczam się tylko do dolewania tygodniowego ubytku. No i ewentualnie jak tam zbieram z dna jakiś syf czy coś takiego, no to wiadomo, że to robię odmulaczem i tam z 10 litrów. No jutro będę to robił, jutro jest niedziela, więc z 10 litrów do tego dochodzi, czyli jakieś 30 parę litrów tygodniowo podmieniam tylko wodę. No. Tutaj u góry gdzieś pojawi się odnośnik do tego mojego filmu, jakie kiedyś miałem krasnorosty. I ten glon się nawet podoba, on bardzo fajnie obrasta korzenie. No niestety obrasta też rośliny, ale no mówię, mi na roślinach akurat tak mocno nie zależy, więc no, krótko mówiąc, mi się ten glon podoba. No ale czym on jest spowodowany? No wszyscy dobrze wiemy, że to jest spowodowane <clears throat> starą wodą, dużym zawartością DOC, DOC, czyli tych związków organicznych i takich innych rzeczy. Czyli wniosek prosty. Jeżeli ograniczyłem podmianę wody, musiał pojawić się krasnorost. No musiał się pojawić krasnorost. Teraz kwestia jest taka. Według mojej takiej oceny muszę wycyrklować, wymierzyć to, ile tej wody podmieniać, żeby ten krasnorost się nie rozprzestrzeniał, bo nie ma wątpliwości, że muszę podmieniać, tak? Trzeba podmienić jednak trochę, może nie 30%, czy tam 40%, może 15-20% co tydzień trzeba podmienić, żeby tego krasnorosta utrzymać po prostu w ryzach. On tutaj sobie zaczął nawet nieźle poczynać. Tu Wam zrobię, o, oj, tu, na tym widać bardzo, bardzo fajnie, jak on sobie tam zaczyna rosnąć. U mnie ten krasnorost jest taki fajny, bo on jest taki wygląda to, jakby było dywan położony, taki bardzo, bardzo gęsty dywan, kurczę, na tych korzeniach. I mówię, no to naprawdę bardzo fajnie wygląda. Zerknijcie sobie zresztą na ten film, gdzie ja tam nakręciłem I love. <laughs> Ale naprawdę, mi to naprawdę bardzo, bardzo mocno się podoba. Dobra, pokażę Wam jeszcze 60 na chwilę, co tam się dzieje. Dobra, jesteśmy przy 60 i <laughs> nie wiem, pojawia się mnóstwo młodzieży i mam dylemat, czy to jest młodzież zapłodniona przez te moje poecilia, Czy znaczy picta, Poecilia picta. Czy to są samiczki, które te gubików, które kurczę dostałem ostatnio tutaj od kolegi? Czy one były przyszły tu zapłodnione już? Bo naprawdę tych maluchów, no nie, no jest, nie wiem, z 20 sztuk tu pływa, kurde, w tych krzaczorach gdzieś tam się na razie pochowały, ale o nie, tu jest na przykład taki z ostatnich ten, o, jak widzicie, te samiczki są takie dosyć grubaśne, więc chodźcie tutaj, tutaj chodźcie, tu, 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 tu. One są nienażarte, a te ryby są nienażarte. Ile bym żarcia tu nie wsypał, tak zawsze będą żarły i przeraża mnie to. <laughs> No dobra, no zarasta mi to glonem, no ograniczam oświetlenie. Zszedłem, bo tutaj było 12 godzin świecone, zszedłem przedtem do 10, a teraz już zszedłem do 8 godzin tylko. No bo niestety zarasta mi to troszkę glonem, zielonym glonem, więc mam nadzieję, że <clears throat> światełko coś, ograniczenie światełka coś pomoże. Dobra, tyle na dzisiaj. <laughs> Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej.